Jak zainstalować język polski na angielskiej wersji Windowsa na przykładzie Windowsa 10. Mam tutaj zainstalowaną angielską wersję. Dodam język polski i następnie ustawię język polski jako język główny. Klikam prawym przyciskiem myszy na start, wybieram panel sterowania, czyli Control Panel. Następnie tutaj View by category, czyli kategoria, Add a language, czyli dodaj język. Następnie ponownie Add a language, dodaj język. Tutaj szukam polski. Wybieram Add, czyli dodaj. OK, mamy dodany język. Następnie wchodzę w opcje. System sprawdza dostępność języka. A language pack for Polish is available for download, czyli pakiet języka polskiego jest dostępny do pobrania. Klikam Download and Install Language Pack, czyli ściągnij i zainstaluj pakiet językowy. Potwierdzam. Installation complete, instalacja dobiegła końca. Zamykamy. Ponownie wchodzimy w Options, w opcje i klikamy Make this the primary language, czyli ustaw ten język jako język podstawowy. Pojawia się komunikat You must log off for display language changes to take effect, czyli musimy się wylogować, żeby zmiany języka zostały aktywowane. OK. Log off now, czyli wyloguj się teraz. Ponownie loguję się do Windowsa. Już widzę, że mam język polski. Szukaj w sieci web oraz w systemie Windows. Ustawienia, zasilanie, eksplorator plików. Język polski został pomyślnie zainstalowany. Proszę, zostaw komentarz, odwiedź moją stronę itsbiurek.com i dziękuję za oglądanie.